90% nauczycieli to kobiety. Wychowawcą, pedagogiem, opiekunem zazwyczaj jest kobieta. Chłopcy dorastają bez wzorca dorosłego mężczyzny, który pokazałby im, że emocje i męskość mogą iść w parze. Jaki mamy tego efekt? Wzrasta liczba diagnoz na ADHD, zaburzeń zachowania, agresji, ale to nie jest patologia. To częsta reakcja na system, który chłopców po prostu nie rozumie. W krajach, które stosują alternatywne podejścia typu Finlandia czy Kanada, okazuje się, że chłopcy nie potrzebują więcej kar, tylko więcej ruchu, przestrzeni i indywidualnego podejścia. Szkoła w obecnej formie staje się miejscem frustracji i porażki dla wielu chłopców. Tracą motywację, zaczynają kompensować to poczucie gorszości i niesprawiedliwości przez agresję, uzależnienia, ucieczkę w świat gier albo internetu. I naprawdę trudno im się dziwić, skoro nikt nie widzi w nich potencjału, tylko problem.